Pan Jarosław Zieliński, znany warszawianista, blisko trzynaście lat temu wydał książkę Bielany – przewodnik historyczno-sentymentalny. Dość szybko ta unikalna pozycja stała się niezwykle poszukiwanym białym krukiem. Teraz na zamówienie dzielnicy powstała kolejna praca Bielany – przewodnik historyczny. Autor związany z tą dzielnicą Warszawy przygotował kolejną niezwykłą publikację. Wciąż są tu miejsca słabo znane, niekiedy trudno dostępne, mające bardzo ciekawą historię. Na spotkanie z Jarosławem Zielińskim w Bielańskim Ośrodku Kultury z okazji ukazania się przewodnika przybyły tłumy. W odpowiednim ujęciu historia okazuje się fascynująca.
Hans Christian Andersen, Brzydkie kaczątko.
W Teatrze Lalka premiera przedstawienia Anna – Brzydkie kaczątko. Spektakl powstał na podstawie baśni Andersena i historii prawdziwej o trudnościach z czytaniem. Tytułowym kaczątkiem jest dziewczynka, która do czternastego roku życia nie potrafiła czytać. O tym, w jaki sposób Anna z brzydkiego kaczątka przemieniła się w znaną dziś i cenioną autorkę książek dla dzieci, opowiada to przedstawienie. Reżyseria Marek Zakostelecky. Premiera czwartego marca w Teatrze Lalka. Ogromne, różnobarwne lampiony. Po raz czwarty już w Łazienkach Królewskich odbył się zimowy wieczór światła. Podczas spaceru oświetlonymi alejkami gościom wieczoru towarzyszyły postacie z epoki wydobyte światłem z zamierzchłych czasów.
Pałac na wyspie wystąpił w zupełnie nowej muzyczno-świetlnej oprawie. Mienił się kolorami chiński ogród. W zimowym świetle odkryły się jakby zupełnie nowe łazienki. Przybyły tłumnie na trzydziestą piątą i od razu na trzydziestą szóstą Międzynarodową Wystawę Kotów Rasowych w Wilanowie. Były najdziwniejsze i najciekawsze i najpiękniejsze. Aż chwilami trudno sobie wyobrazić, że wszystko to koty. Jak zwykle brały udział w konkursach, były oceniane przez międzynarodowe jury i w większości świetnie się bawiły.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.